Yo, siemanko, z tej strony WiktorGuliGuli. Dzisiaj będziemy po raz drugi używać panel admina. A nawet mogę udowodnić, że zobaczcie, mam modyfikację, to jest udowodnione, że nagram na pewno odcinek Super Hard Mode oraz Hotel, że niby że to stara wersja jakby Doorsów, ale dzisiaj znowu zagramy sobie, robimy tak, 50. I co? Będziemy znowu grać U, U, S, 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 A, Police, U, U, S, N, A, Barabis. Dobra. Taki młody, taki ja. Tak chcę z graczem jakimś zagrać. Alima pokój wejdzie ocean, chodź ze mną, Alima pokój wejdzie oceanie, oceanie, nie. Admin pan. O. To jest coś śmieszne? Widzicie? Oni wchodzą i wychodzą, nigdy tak nie. No. Wyjdzie i czemu? Wejdzie i wyjdzie. To po co on tu wchodzi w takim razie? Ja nie rozumiem. No w takim razie nie wchodź. Jak nie chcesz, Jezus, no jak. Dobra, nie ma. Weszła do mnie ocean, weszła do mnie, Alima, chodźmy. Alima? Sima, Sima, Sima. Jezus, kiedy będą cię ty gracze, no. Wchodźcie tutaj, a nie kurde, nie wiem, co oni robią, no. Dobra, wejdę do nich. <laughs> Ja wyszłem, tymczasem oni. Ej, dobrze z tym, że tak zrobiłem. Tylko ciekawe, że ja będę miał teraz panel admina, bo może ktoś mi teraz kontrolę. To mam na szczęście. Dobra, zobaczcie, jakie fajne. Ja im dał God Mode'a, bo znając ich, to oni umrą od razu. Można nawet dawać sobie God Mode'a, to więc dajmy sobie God Mode'a od razu. Give me that. Zobaczcie, widzowie. I weźmy sobie teraz takie coś, o patrzcie. Już na początku nie ma. Lockpicka sobie weźmy. Nie ma, cwaniaki. Jak on znalazł za pierwszym razem? Jaki fuksarz! Ty. Ale mi laguje, chłopie. Ty.
Już zaraz na samym początku on umrze, no. Wywaliło go, widzowie, co jest? A czy ja je... Ten isko, isko, isko. To gdzie on jest? Po prostu tam poszedł. Taka, ej, widzowie, ej, ja wezmę sobie speeda. Dobra. Na 34. Jaki będę szybki teraz. Uhu! O kurde, jaki jestem szybki. Tu, jestem szybki. Jestem szybki. <clears throat> Jezu, jaki jestem szybki. No i to jest to. O, w końcu. Co jest? Nie ma rasza! Gdzie jest Eko? Brink. O, pff. Dobra, weźmy sobie normalne światła, nie jakieś kurde, jakieś zardzewiałe. O, jakie. Ty patrz. No. O! Nawet nie wiedziałam, że to... Co jest? Ale mnie teraz zlagowało.
No napisałem do tym telefonie.
Widzicie? Oj, chodź. A co teraz? A co? Dobra, przestań się mazać. Dobra, idź stąd. No spiep! Jeżeli będziecie chcieli znowu odcinek, żebym znowu nagrał, że przechodzę całe doorsy, to zostawcie lajka w górę.
Tak ty masz oddać.
Tego do razu brink, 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 brink będzie za mną biegał. Ile ryk raszów tu biegnie jest. Biegnie, blegnie.
Ile razy pisałem do
U, tu, tutaj.
Jakąś rozpiskę zrobić. Najgorsze jest nie wymyślać.
Uhu! Uhu! Yeah, bo pff, kabu.
Cicho tam. Bez stukać te drzwi jak nienormalny. O Boże. Tu nawet mi się już nie chce tego przechodzić, więc bring, proszę. Nie chce mi się tego szukać, nie ma po co. Pum, pum. Szaka. Yeah, pff. Amen, no. Dobra, super. Dobra, bo on wygląda jak creepy. Jezus, spierdzielaj! No patrz, jaki on ma teraz speed. On jest szybki. Jakiego ma teraz posranego speeda teraz, nie? No zobacz, on kiedyś był wolny. Jak biegnie teraz, no biegnie jak szalony. Patrzcie to. A nie, może nie biega tak jak wariat. A na pewno ma inną animację biegania. Co tak więcej tego mi daj? Money, money, kurde. Dobra, teraz musimy policzyć. 3, 3, 3, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 9, 3, 2, 9, 3, 2, 9, 3, 2, 9, 3, 2, 9, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 2, 9, 4, 6, 3, 3, 2, 9, 4. I co tam na końcu było? Co tam na końcu było? I 6. No i git. Normalnie speedrun świata. Dajmy sobie dużo lockpicków, bo w sumie mamy tak mało.
Taki długi dzień, że mu się skończyło. Su, chłopie! Ty. Ej, weźmy może do roomsów. Bring. I dawaj, ja tam wchodzę. Ja idę do roomsów. Noc, lipa. Co? Czekaj, czekaj, czekaj. Lightroom. Co jest, nie możemy? Ej, nie można. Ej, czekaj, albo czekaj. Będę musiał zobaczyć. Albo że... Ty, no chyba, że gdzieś się otwiera jakby klamka. Czekajcie, widzowie. Jak otworzyć bramę do roomsów?
Jak otworzyć bramę do rooms?
To get this code to an extra locked skeleton door 63, flip the lever in the next couple of rooms. You should see a secret brief. Flip the lever in the next couple of key. Once you get to about door 63, flip the lever in the next couple of rooms.
Weźmy raid. Ej, jak otworzymy te drzwi tutaj, to nam się otworzy jakby? A po co wyszedł z serwera? Ha? Poczekaj. Tu.
Czekaj, bo to chyba chodzi o to, żeby wejść do roomsów jakby, nie? To nie można być panel admina. Boże, jak mnie blokuje. No blokuje mnie tutaj, no. Ty. No, czemu ty idziesz do góry? Jak to, jakim cudem to się dzieje, że to... Ja pierdzielę. Ja wiecie, takiego super speeda. Czekajcie, spróbujemy jakoś. Speed boost. Gdzieś na 100? Niestety się chyba nie da. A szkoda. No chyba... No. Chyba, aby to zrobić, to chyba trzeba, nie?
Na pewno jest to.
Dobra, zobaczmy. Ty rozbiega, widzowie, co jest? Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. I win, I win, luck you. Jezu. Ale ty jesteś wolny. O Jezu, weź przestań. Ja od niego uciekam.
Jezus, ile tego jest? Co? Jezus, ile ty! Idź się uspokoją teraz, a nie co mi. Dobra, nie, umrze. Nie. Kill. Czy tylko, gdzie to weźmiemy? Bierzemy to. Nie? Bierzemy sobie jeszcze krucyfiksa. I niby mamy niby witaminy już. I dalej bez witaminsów. Po prostu idziemy sobie normalnie jak gość, jak Sigma, Skibidi. Klik! O!
Jezus! Nienawidzę tej figury, jak ona mnie tak straszy. Ona mnie tak straszy. I to nie, i to jest ciężkie, nie? Albo idziecie z lampą, albo gówno. Dobra, walić to. Te dzi. A teraz przychodziłem ciężkie. Naprawdę trzeba potrwać długo czasu. Kurde, go do odpad. Dobra, piję, walić go. Takie coś cię goni po całej korytarzu. Nie! Nie, ogólnie, że mam god mode albo coś, to ja się bardzo stresuję nad nim. Ej, ja mogę tu latarkę.
Krucyfiksa. Nie, ej, weźmy sobie krucyfiksa. Ej, czy to coś będzie wiedziało, gdzie ja jestem? Zobaczmy, czy on będzie wiedział, gdzie my tak dokładnie jesteśmy. Tutaj jestem! Na tu jeszcze zapalimy światło. To było na tyle, widzowie. To by było na tyle, widzowie. Zostawcie lajka w górę i subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Do zobaczonka.